Nie. Za pół życia, nie? Instant tego. Bo mi Aratikausin zaczął spamować, chodź. Jeszcze raz.
Ale debil z ciebie, ja pierdolę, dasz radę?
Aratikausin?
Dam, mówi. Pytam się, dasz radę? Dam. A on jeb ginie, nie?
No co? No za pół życia mi koleś od razu wjechał. Od razu tak instant.
Debilu, bo powiedzieć, że nie, to bym fira odpalił, ty downie.
No byś dawałem normalnie, człowieku.
Dwałeś.
<laughs>
Dasz radę? Dam. Jeb.
No nigdy jeszcze takiego burszta nie dostałem.
W twoim życiu?
Jesteś downem, totalnym. Totalnym downem. Bez kitu, bez kitu, bez kitu.
Ciota. To kto tam cię dopadł na tej arenie?
Ten. Paladin Red i Druid Feral.
Juhu.
Oni go zjechali i on mówi, w życiu nie dostałem. <laughs>
Lol.
Typ mi na Hunterze powiedział, że ja stunuję, nie? Powiedziałem duel i powiedział, o, stuner!
Juhu.
Uhu.